Fatima, położona mniej więcej w połowie drogi między Lizboną a Porto, jest miejscem kultu maryjnego, do którego przybywają pielgrzymki z całego świata. Najwięcej turystów można tu spotkać w maju i w październiku, a zatem w czasie miesięcy letnich, w czasie czerwca, lipca i sierpnia, kiedy najczęściej wyjeżdżamy na wakacje, nie powinno tu być aż takiego tłoku. Fatima to miejsce, które powinien odwiedzić każdy.
W samym sercu Portugalii, niegdyś zwykła wioska, dziś miejsce niezwykłe, a dla rzeszy wierzących nawet święte. Budowę sanktuarium w Fatimie rozpoczęto w 1928 roku, a poświęcono ją 7 października 1953. Tuż obok powstała niewielka kapliczka objawień, która jest chyba najważniejszym miejscem w Fatimie. To tu, według katolików, w 1917 roku miały miejsce objawienia Matki Boskiej trojgu pastuszkom: Franciszkowi, Hiacyncie oraz Łucji. Od 13 maja do 13 października 1917 roku dzieciom ukazywała się Matka Boża i przekazała dzieciom trzy tajemnice fatimskie. Wzywała świat do nawrócenia, pokuty i modlitwy, zwłaszcza różańcowej. W celu wybłagania pokoju Maryja poleciła odprawianie nabożeństwa do swego niepokalanego serca, któremu papież powinien poświęcić cały świat. Ale Fatima to nie tylko sanktuarium, kaplica objawień i groty.
Znajdujemy się właśnie w samym centrum Fatimy, gdzie mieszkała najstarsza z sióstr, niedawno zmarła Łucja, która już niedługo prawdopodobnie zostanie świętą.
Lucia dos Santos wstąpiła do zakonu karmelitanek bosych. Od 1928 mieszkała w klasztorze w Coimbrze. Kolejne wizje miała w 1925 i w 1929 roku. W 2000 roku Franciszek i Hiacynta Marto zostali ogłoszeni błogosławionymi przez papieża Jana Pawła II. Po jej śmierci w Portugalii ogłoszono żałobę narodową.
Te owce, które widać tuż za moimi plecami, znajdują się po to, by przypominać turystom, którzy przybywają z pielgrzymką do Fatimy, którzy zwiedzają domy dzieci, które miały objawienia, żeby przypomnieć o tym, że w trakcie tych objawień dzieci znajdowały się na polach fatimskich, dlatego że zajmowały się pasaniem właśnie owiec.
Tajemnicza historia małych pastuszków, tajemnice fatimskie, tajemnica. Po dziś dzień czuć ją w tej niezwykłej portugalskiej wiosce. Fatimie.